Kacper jest szczęśliwy, bo w końcu zapytał się swojej ukochanej o rękę, a ta się zgodziła. Za to Mela nie podziela entuzjazmu swojego narzeczonego, ponieważ w nocy miała sen z Przemkiem w roli głównej. Dokładnie rzecz ujmując, śniło jej się, jak ze sobą poszli do łóżka. Dziewczyna nie wie, co ma z tym zrobić, więc postanawia zwierzyć się Iwonie. Niestety ich rozmowę słyszał Kacper i chce dowiedzieć się, o kogo jej chodzi. Mela oszukuje Kacpra, jednak z tego powodu bardzo cierpi. Wspaniałe wieści również docierają do rodziców Meli i zapraszają nowo upieczonych narzeczonych na wspólny obiad. Podczas spotkania matka dziewczyny zauważa, że jej córka nie cieszy się z tych zaręczyn. Ja kompletnie nie rozumiem Meli, bo już kilka razy o tym mówiłem, ale powtórzę jeszcze raz. Ma fajnego faceta i nie wiem, czego ona jeszcze szuka. To znaczy produkcja, ponieważ oni wymyślają jej te wątki. Na siłę chcą zepsuć parę, bo najwidoczniej nie mają lepszego pomysłu na nich. Szkoda, bowiem Przemek bardziej pasuje do Iwony niż do Melki, ale najwidoczniej ktoś tam ma inną wizję niż ja. Na ich temat jeszcze co nieco wiem, ale nie mam zamiaru tutaj tego mówić, bo znowu ktoś nie będzie mnie słuchać ze zrozumieniem i będzie chciał na siłę wmówić tego, czego nie mówiłem. A twoim zdaniem do kogo Przemek bardziej pasuje? Do Meli czy może do Iwony?